Witam kochane dziewczyny i chłopaki. Moi drodzy, serdecznie Was zapraszam dzisiaj na strój dnia. Nie wiem jak u Was, ale u nas jest przepiękna jesień. Wszystko po prostu robi się czerwone, złote i żółte. Jest cudownie. Ja jestem dzisiaj na spacerze z Moniką z kanału Modowe D I Y. Oczywiście na jej kanał serdecznie Was zapraszam, bo kanał jest bardzo inspirujący. I no i co, moi drodzy, korzystamy z tej pięknej pogody. Ja jestem teraz na urlopie i, i korzystamy, mamy przy sobie chyba z trzy aparaty, robimy sobie zdjęcia, po prostu spędzamy razem fajny dzień. I oczywiście, co mam na sobie? Ten strój dnia pokazywałam Wam już na blogu, także ci, którzy zaglądają na bloga, już pewnie ten strój dnia widzieli. Się stroimy jak te baby w Q V C. I co dalej? <laughs> Takie głupoty, że wymilkam.
<laughs> Aż się popyłam z wrażenia. Ręka mi się trzęsie.
Ta, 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 ta.